Przed zabiegiem powiększenia piersi implantami wykonuje się zasadniczo takie same badania jak przed każdą operacją. Podstawowe badania biochemiczne krwi, a więc grupa krwi, morfologia, jonogram, układ krzepnięcia. W zależności od tego, czy są jakieś obciążenia medyczne, jakaś przeszłość medyczna, można, czy czasami trzeba wykonać dodatkowe badania. Natomiast bardzo istotne są badania obrazowe piersi. Przed jakąkolwiek ingerencją chirurgiczną w pierś powinniśmy wykonać U S G, mammografię, rezonans magnetyczny, któreś z tych badań, które dadzą nam punkt odniesienia odnośnie anatomii piersi, wykluczą jakieś przypadkowe znaleziska. No, oczywiście trzeba tu jasno powiedzieć, chodzi o profilaktykę raka piersi. I w zasadzie, jeżeli te wszystkie badania są wykonane, nie ma w nich odchyleń od normy, jak mówimy to w języku medycznym, czyli niczego niepokojącego, wówczas można spokojnie, bezpiecznie przystąpić do zabiegu powiększenia piersi implantami.